Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as an old enemy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, pa, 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 pa. Raz kolejny na moim kanale wasze zajebiste ciało PinGuiN PL z tej strony. Kłaniam się nisko po same kapisko. Tym razem jeden z rzeczy, które, że tak powiem, nagrałem w przód dla was w tym czasie, gdzie mnie nie będzie. I jest to gra, którą <laughs> prawdopodobnie nikt nie zna. Jednak jest ona dość śmieszna. Raz już w nią sobie zagrałem, jest ona dość śmieszna i dlatego tutaj mam wam zamiar, że tak powiem, pokazać co, jak i gdzie i dlaczego. Wydaje mi się, że, no mówię, że jest to w pewien sposób śmieszne, że jest to w pewien sposób zabawne. Mówię, raz już to zagrałem, kiedy to ściągłem, to już dobre z 2 miesiące temu było. Od tego czasu tego nie ruszyłem, ale z tego powodu, że ciągle gram w Black Ops'a. No i trzeba coś nagrać, trzeba znowu nagrać coś, że tak powiem, z serii Let's Play Demko i to coś w tym stylu będzie. Mamy wielką arenę. Ta, tutaj się ładnie ładuje wszystko i tak dalej. Tak, a propos, ja to nagrywam live, a więc...
Runde 1.
O Jezus.
Jagen Sie alle Tiere.
Quickscope, baby. Quickscope, baby. Kurwa, ta czułość ekranu jest tragiczna. Raczej myszki, raczej wiadomo, o co chodzi, kurwa. Wielen. Wow, dajemy na maksa i o tara. Black Ops też mamy prawie na maksa, więc tu można też sobie dać. So, dalej. Dawaj, następne. Quickscope. Quickscope, baby. Ładuj. Na pewno idzie dużo więcej rzeczy robić.
Nur noch eins. Runde abgeschlossen.
Co za leszcze. Już pierwsza runda. Nie wiem ile, czy tu się gra, aż się zginie, czy coś w tym stylu, nie pamiętam. Tutaj apteczka, chociaż nic mnie nie ugryzło. Mniejsza z tym, mam chyba tylko 3 naboje, nie wiem, gdzie się naboje zbiera. Pobiegamy trochę tutaj.
Finden und reparieren Sie die Funkgeräte.
Ale teraz muszę coś robić.
Spierdalaj! Fuck! Amunicja! Halo! Spierdalaj! Stupiaj! O, poszedł się ruchać. Dawaj, dawaj, naprawię. Zdupiaj, naprawiam coś, nie widzisz? Tara! O, dlaczego teraz gram kuszą? O, o. Pięknie! Come on, come on, come on, come on. Come to daddy. Pięknie! Kuszą się o wiele szybciej zabija, mam takie wrażenie. Pięknie, baby. Słyszę coś? Coś tu głośno jest, słyszę lwa. Aha, tutaj. Zły guzik nacisnąłem. Dawaj, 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 odsraj się, odwal się ode mnie. Aaaa. Hehehehe. Stupiaj.
Jagen Sie alle Tiere.
Pięknie, kuszą w zadek, kurwa.
Noch ein Tier ist übrig. Runde abgeschlossen.
Pięknie, tą kuszą o wiele lepiej idzie niż snajperką. Druga runda gotowa. Nawet nie wiedziałem, że tyle rund jest. O, tutaj mamy Deagle. Uuu, ile my mamy broni, kurwa. Czemu mi tego nikt nie mówi? Podnieś wszystko. Co mamy jeszcze? Kuszę. Deagle.
Runde 3.
Shotgun. Shotgun też nie jest głupi.
Durchladen.
Na bliższą odległość.
Jagen Sie alle Tiere.
Zobaczymy. Bam, suko! Bam, suko! Bam, suko! A się zdziwiłeś, że pingwin do ciebie podbiega, he?
Elite-Tiere nähern sich.
Quickscope, baby! Kurwa. <laughs> Szyki, co tam jest daleko? Ja mam wyjść? Ej, z dupie. A ja naprawdę mam wyjść? O, to nie wiem, tego jeszcze tak daleko nie zaszłem w sumie.
Noch ein Tier ist übrig.
Powiem tak, czułość tutaj naprawdę jest tragiczna.
Runde abgeschlossen.
Celuje się strasznie do dupy. Następna runda tutaj za chwilę. Cak. O, specjalną amunicję dostałem. Ale będzie wpierdol. Ciągle tylko zbieram jakieś... U, tu zlecę zaraz.
Finden und jagen Sie alle Ziele.
A, jest, ta czułość ekranu jest tak tragiczna.
Kurwa. No. A!
Die Tiere nähern sich. Achtung, die Horde!
Co marudzisz? Kurwa. Spierdalaj! Z biodra. Stupiaj! Stupiaj na tą arenę. Trochę się to bardziej skomplikowane zaczęło robić niż ostatnim razem. Dobra, goryla się pozbyłem, to już ważne. Dupiaj! Dupiaj! Dawaj apteczkę! No biegnij! Dzięki. Który? Który następny? Chcesz? Pem ci! Pem! O ty, wredoto ty. Daj radę. Pfet, kurwa, pussy, pussy game, baby. Tak to się robi, pingwin pokazał. O, tam coś mrygło. Czekaj, idziemy, zbieramy amunicję. Nie mam pojęcia, czy ta runda się kiedyś kończy, czy ten mecz się kiedyś kończy, czy na czym to polega w ogóle, szczerze mówiąc. Patrz, co chwilę, co jak zmieniam na snajperkę, to on ją przeładowuje, co za debil.
Runde 5. Durchladen. Jagen Sie alle Tiere.
Quickscope, baby!
Der Boss kommt.
Jeszcze! Ładuj, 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 ładuj! Bam, suko, headshot.
Der Boss kommt.
Przy! Teraz wchodzą na jeden strzał. Na początku musiałem dwa razy strzelać. Dostałem jakąś lepszą amunicję.
Der Boss kommt.
Patrz, jak schodzą, kurwa.
Nur noch eins. Runde abgeschlossen.
Pff, kurwa, dla kogo to gra? Penguin Rules, kurwa. Penguin Rocks, kurwa. Dawaj jeszcze raz apteczkę, kurwa. Nie mogę. La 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 la. Bam, bam. No i znowu naładował. Przed chwilą przeładowałeś, debilu.
Den verletzten Zivilisten verteidigen.
O, muszę tutaj obraniać jakiegoś ludzika. Dawaj, dawaj! Come on, baby. O, o. Ja, dłużej ładuj, dłużej.
Der Boss kommt.
Co to za pussy, kur...
Peh.
Der Boss kommt.
Kusza action tutaj. Pem ci w papę. O, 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 o. To ja byłem zły. O, niezły. Oj, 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 oj. No, przeładowywuj, no. Nie!
30 Sekunden.
Nie wiem, co mam robić. No zabijaj go!
Noch 20 Sekunden.
Aha. Ale jaja, ty.
Der Boss kommt.
Nie wiedziałem, o co chodzi cały czas.
Noch 10 Sekunden. 5, 4, 3, 2, 1. Der Boss kommt. Jagen Sie alle Tiere.
O, koniec! <coughs> No i tak to wygląda. Dużo nie gadałem, bo naprawdę ekscytująca gra, można by powiedzieć. W każdym razie za darmo można ściągnąć tutaj 7,5 minuty grałem. W szóstej rundzie zginąłem. Kto potrafi lepiej, niech zagra i mi to pokaże. Ja w tym miejscu kończę oczywiście tutaj. Zakończę to wszystko moim sucharem wieczorowym. Teraz to poranka w sumie. A więc czym różni się kobieta od lodówki? Do lodówki zmieszczą się jeszcze jajka. <laughs> Ten jest dobry. Dobra, ja zapraszam, dzięki oczywiście za obejrzenie mnie do końca, zapraszam oczywiście do następnego razu.